Dzień dobry, nazywam się Agata Zalewska, jestem laryngologiem i pracuję w Medicus Clinic we Wrocławiu. W dniu dzisiejszym chciałabym Państwu przybliżyć problem zapalenia ucha zewnętrznego. W okresie letnim jest to niezwykle popularna sprawa, z powodu której pacjenci zgłaszają się na konsultacje. Ostre rozlane zapalenie ucha zewnętrznego jest bardzo częstym problemem dotyczącym około dziesięć procent populacji. Niezwykle często problem ten dotyczy okresu letniego, co wynika z anatomii ucha zewnętrznego. Choroba ta pojawia się nagle, w ciągu czterdziestu ośmiu godzin objawia się ostrym bólem, wrażeniem zatkania ucha, świądu oraz upośledzeniem słuchu. Występują pewne czynniki, które predysponują do wystąpienia stanu zapalnego w obrębie ucha zewnętrznego. Są to przede wszystkim wąskie i kręte przewody słuchowe zewnętrzne oraz obecność ciała obcego w obrębie przewodu słuchowego. W tym przede wszystkim chciałabym zwrócić uwagę na aparat słuchowy i wkładkę silikonową, które podrażniają skórę w okresie, gdy temperatura otoczenia jest wyższa. Bardzo często infekcja ta dotyczy osób, które mają problemy skórne, takie jak łuszczyca, wyprysk kontaktowy czy alergiczne zapalenie skóry. Niekiedy również odczyny alergiczne na stosowane kosmetyki lub inne leki. W okresie letnim najczęstszą przyczyną zapalenia ucha zewnętrznego jest maceracja skóry, która spowodowana jest wielogodzinnym kąpaniem się w jeziorach, rzekach lub w morzu, ale także mikrourazy skóry w obrębie przewodu słuchowego zewnętrznego, które powstają na skutek oczyszczania ucha patyczkami. Tak jak już wspomniałam, choroba ta obejmuje skórę w obrębie przewodu słuchowego zewnętrznego, ale może również zająć skórę małżowiny usznej oraz błony bębenkowej. Niekiedy stan zapalny obejmuje również węzły chłonne w okolicy kąta żuchwy i wtedy charakterystyczny jest bardzo ostry ból przy gryzieniu. Pacjenci zazwyczaj nie gorączkują. Jest to choroba, w której wystarczające jest zastosowanie leczenia miejscowego. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków przyczyną są bakterie, przede wszystkim pałeczka ropy błękitnej oraz gronkowce. Miejscowe stosowanie antybiotyku umożliwia nam uzyskanie tysiąckrotnie wyższej dawki tego leku w porównaniu do podawania doustnego. W związku z tym, że znamy etiologię bakteryjną, nie zawsze jest potrzeba pobierania wymazu i oceny mikrobiologicznej. Wystarczające jest siedmiodziesięciodniowe leczenie, po którym pacjent czuje poprawę. Niekiedy jednak u pacjentów z cukrzycą lub pacjentów z zaburzeniami odporności, kiedy przebieg tej choroby jest niezwykle ciężki, zalecane jest pobranie wymazu oraz zastosowanie antybiotykoterapii ogólnej. Bardzo ważne jest w skuteczności tego leczenia oczyszczenie ucha. W związku z tym na wizycie laryngologicznej zaleca się dokładne usunięcie wszystkich złogów naskórkowo-nabłonkowych oraz zalegającej woszczyny, a także ewentualnie występującej zapalnie wydzieliny. Tylko oczyszczenie przewodu słuchowego gwarantuje prawidłowe działanie leków i szybką poprawę u pacjenta.
Istotne jest również pouczenie pacjenta o odpowiedniej higienie uszu. Po wyleczeniu należy dbać o ucho i regularnie je czyścić. W przypadku dodatkowych pytań serdecznie zapraszam na wizytę.